Pan przebiegł 366 maratonów w ciągu jednego roku.
Tak.
Czy to było 366 maratonów?
6 maratonów w ciągu roku, które ja to pokonałem i codziennie biegając ten maraton. Ale też wykonując też moje sprawy w gospodarstwie rolnym, jeszcze dwa organizacyjne sprawy, bo to nikt mi nie organizował, ja sam. Jeszcze przyjmowałem gości, jeszcze nieraz musiałem napalić w piecu, tam gdzieśmy biuro maratonu sobie stworzyli. Także wyzwanie też było organizacyjne, a nie też fizyczne.
Pan chciał pokazać takim osobom, które mają pewien problem, że można.
Pokazałem, że problem z nałogami, które niektórzy mają, czy to alkoholizm, czy to narkomania, czy inne problemy, można przezwyciężyć to przez sport. A w moim przypadku był bieg. Ja akurat 14 lat temu rzuciłem alkohol, bo nałóg niejako był za duża koncentracja wokół picia i nałóg brał już nade mną górę. Także w takiej sytuacji chciałem pokazać, że zrywając za nałogiem można jeszcze dokonać rzeczy wielkie i się odrywając od tego, jak gdyby przechodząc z nałogu na zdrowy tryb życia. O, tak to bym...
A zna pan takie osoby, które piją, są alkoholikami i takich osób jest dużo w Polsce. Chciałby im pan coś powiedzieć?
Tak, tak. No, bardzo dużo. Polska jest jednym z największym narodem, co jeszcze nie może sobie dać rady z alkoholizmem i twierdzę, że jak gdyby moje pokazanie to, że idzie to zrobić, idzie przerwać z nałogiem, jestem żywym przykładem i bym powiedział tyle, że wolnymi kroczkami dążyć do sportu. Sport wyzwala w nas bardzo duże czynniki, jak gdyby wiary w siebie, budowanie wytrzymałości. Podjąłem się wyzwania. Podjąłem się wyzwania rzeczy, które dla niejednych są rzeczy tabu, niemożliwe. A ja jednak pokazałem, że te rzeczy niemożliwe idzie przełamać i naprawdę być zadowolony i czuć się dobrze.